Julka, Daniel, Nina i Julia to imiona dzieci, które nie wytrzymały hejtu rówieśniczego i odebrały sobie życie. Bardzo często oprawcy powołują się na to, że to takie żarty, że to wygłupy. Hejt i przemoc nie są żartem i nie są wygłupem.
Odniosłeś takie samo wrażenie jak ja, że Bartkowi, którego doskonale znamy czasami z takich materiałów, reportaży z przymrużeniem oka, kiedy rozmawia z dziećmi, jemu bardzo ciężko się rozmawiało. Bartek też jest tatą trójki dzieci, więc myślę, że też pojawiają się takie obrazy, czy przypadkiem nie dotyka to moich dzieci. A z nami jest człowiek, którego dziecka to dotknęło. Nikos Drosakis, tata Zoi, lat 13, która padła ofiarą hejtu. Cześć, Nikos, dzień dobry.
Cześć.
Jest z nami także Hubert Pietrus, przyjaciel młodzieży, ambasador Fundacji Dobry Hashtag. Zwróćcie uwagę na tę fundację, naprawdę zainteresujcie się nią. Nauczyciel w Zespole Szkół Elektrycznych nr 1 w Krakowie. Cześć.
Dzień dobry panowie.
Dzień dobry Państwu.
Nikos, zacznę od ciebie i od historii twojej, a właściwie twojej i twojej córki. Kiedy zdałeś sobie sprawę, że dotyka ją w szkole coś, co nie powinno się dziać?
To się zadziało bardzo prozaicznie, dlatego że jakby córka jest uczennicą bardzo dobrą, piątkową, szóstkową i te zmiany były takie delikatne. Po pierwsze, trochę jej oceny spadły, to jest jedna rzecz. A taką dla mnie kluczowym momentem był moment, w którym osoba, która jest jakby pełna energii, robi dużo fajnych rzeczy, nie ma problemów z kontaktem z rówieśnikami, powiedziała, że nie chce iść do szkoły. No i jakby pociągnęliśmy ten temat. U nas w domu jest tak, że jakby cały czas hołdujemy rozmowie. Jeden posiłek w domu musi być zawsze razem. I delikatnie, krok po kroku szedłem w tym kierunku, żeby wyłuskać, co się takiego wydarzyło, że moja córka postanowiła jednak, że nie za bardzo chce chodzić do szkoły, jest taka trochę bardziej wycofana. Czasami ma osoba uśmiechnięta, czasami częściej ma trochę zły humor. I to są dla nas takie niby błahe rzeczy i bardzo małe do wyłapania w tym pędzie codziennym, którym my jako rodzice mamy.
Mhm.
I no, jak na ironię, czasami troszeczkę bagatelizujemy pewne rzeczy.
Nikos, i gdy już Zoja się otworzyła, to co ci powiedziała?
No, powiedziała mi historię swojej koleżanki, która tak naprawdę obrała sobie ją za cel. Też przy okazji, no tam akcja była, tutaj jak w programie wspomniano, że obracanie swoich rówieśników przeciwko, tak jest.
Przeciwko niej?
Potem się okazało, że to nie tylko Zoi, to jeszcze inne osoby w klasie.
No i od jakby po nitce do kłębka doszliśmy do tego, że no, to już jest czas na to, żeby zareagować, bo to już nie są szczeniackie wybryki, tylko już jakby takie wyrachowane działanie, które ma na celu targetowanie jednej osoby.
Mhm. Hubercie, ty wiesz najlepiej jako przyjaciel młodzieży, jak z tymi dziećmi rozmawiać, bo łatwo nam się mówi tu na tej kanapie, rozmawia na ten temat, kiedy tego problemu nie ma w domu, ale jeśli ogląda nas ktoś teraz, kto na przykład podejrzewa, że u jego dziecka w szkole dzieje się coś niedobrego, jak powinien zacząć taką rozmowę?
Tak. Zacznijmy przede wszystkim od informacji, że według badań, do których mamy dostęp, 70% młodzieży, to jest bardzo dużo, nie zgłasza problemu hejtu nikomu. Z tym problemem zostają sami.
No właśnie.
Tak, to jest potężna liczba, wręcz zatrważająca. Bardzo ważne jest to, żebyśmy my, jako rodzice, ale również jako nauczyciele i wychowawcy, potrafili zbudować wspólny język, wspólną więź z rodzicami. Musimy znać pasję naszych dzieci, musimy je rozwijać, rozbudowywać, natomiast podstawą jest mocny dom, relacja między rodzicami, tak? Musimy o to zadbać, to jest bardzo ważne.
Słuchajcie, ale co tak naprawdę się zmieniło od czasów? Poprosiłem naszych widzów, żeby zwrócili uwagę na końcówkę tego reportażu Bartka Dajnowskiego, gdzie pada takie zdanie, że zmieniły się czasy i dzisiaj jest już zupełnie inaczej. Ale powiedzcie mi, może macie swoją refleksję, co takiego się zmieniło, że w czasach, kiedy ja troszkę wcześniej, Sandra troszkę później, ale jesteśmy w sumie jednym pokoleniem, chodziliśmy do szkoły, naprawdę takie rzeczy były marginesem. A dzisiaj sam wiem ze swojego doświadczenia z pracy w szkole, że właściwie czasami to pół klasy dotyka hejt. Ja czasami pytam moich uczniów, mówię, podnieście rękę, kogo nigdy nie spotkał hejt. W klasie jedna, dwie osoby podnoszą ręce. Co się zmieniło?
Hejt był zawsze, ponieważ za czasów naszej młodości to również istniało, tak? Nie było ekranów. Ekranami były ławki szkolne, oparcia, gdzie grawerowaliśmy, rozpisywaliśmy pewne hasła dotyczące osób, natomiast nie było tej anonimowości, która w tej chwili jest w internecie, tak? Co się zmieniło? Przede wszystkim zmieniło się to, że na ekranach laptopów, na różnego rodzaju portalach społecznościowych promuje się niestety pewne ułomności. Wytyka się ludziom sytuacje, czasami niefortunne, w których się znaleźli. I to się dubluje, powiela, u większości oglądających powoduje to śmiech na twarzy i bardzo często hejt rozwija się w postaci efektu kuli śnieżnej.
Mhm.
Panowie, bardzo ważny naszym zdaniem wątek to również wątek tego, że czasami nasze dzieci bywają hejterami. Dlatego zapytałam o to, jak z nimi rozmawiać, bo nam się może wydawać, że dziecko jest prześladowane, a kiedy pogrzebiemy bardziej w temacie, czego dowodem jest świetny serial Porządny Człowiek na platformie Max, to możemy się dowiedzieć, że to nasze dzieci bywają oprawcami. To się też zdarza, prawda?
Zdarza się. Nasze dzieci, tak, zdarza się, że bywają hejterami, dlatego bardzo ważne jest utrzymanie odpowiedniej więzi z dziećmi, ale też miejmy na uwadze to, że również hejter też jest ofiarą. I to trzeba podkreślić, prawda?
Mhm.
Wielokrotnie bywa tak, że osoba, która sama hejtuje, doświadczyła pewnego rodzaju przemocy albo dystansu w samym domu, tak? W stosunku do rodziców, ewentualnie w stosunku do jakiegoś swojego środowiska. Tam też doznaje krzywdy i te krzywdy, które doznaje, przelewa w ten sposób na innych. Jest to rodzaj odreagowania.
Nikos, powiedziałeś o tym, że przyszedł taki moment, kiedy zdałeś sobie jako tata sprawę, że no nie możesz tego zbagatelizować, nie możesz zostawić tej sprawy. Co zrobiłeś? Poszedłeś do szkoły, próbując załatwić tę sprawę?
Tak, dlatego że jakby ja zdaję sobie sprawę, że fakt, że to jakby dotarło do mojego dziecka, jako rodzic też mogę być mało obiektywny. I tutaj jakby biorę to na siebie, że nie chciałem za mocno zareagować.
Mhm.
Zatem poszedłem taką drogą, którą wydawało mi się, że będzie najlepsza. Poszedłem najpierw do wychowawczyni. Tam zorganizowaliśmy pewne lekcje, które miały na celu przekazanie dzieciakom, jak wygląda hejt, z czym on się je. Też jeżeli chodzi o odpowiedzialność prawną, no bo to nie zostaje, tego nie można zostawić na boku. Potem była kwestia pani pedagog. Ja w międzyczasie też odezwałem się do różnych fundacji z prośbą o to, żeby jakby poznać jak najszerzej problem. No bo to są ludzie...
Ale szkoła współpracowała, przepraszam, że ci przerwę, bo to jest bardzo ważny, bardzo ważny wątek.
Tak.
Szkoła współpracowała z tobą jako z rodzicem?
Tak, to jest rewelacja.
Okej.
Muszę powiedzieć, że pod tym względem często nam jako rodzicom wydaje się, że to nie jest rzecz powszechna.
Mhm.
I nasze dziecko jest jednym tylko z kilku. A tak naprawdę z uwagi na to, że szkoła jako placówka nie rozgłasza tych rzeczy, no bo wiadomo, oni wewnętrznie pracują nad tym problemem, a ostatnią rzeczą, którą by chcieli, to jakby upublicznić pewne informacje, to okazuje się, że to są ludzie, którzy pracują, że to jest tak jak wspominaliście, że to jest na co dzień, że to dotyka bardzo dużą ilość uczniów.
Mhm.
To się dzieje cały czas. Mówi się w tej chwili o tym, że młodzież uprawia hejt.
I to się dzieje cały czas.
I to jest bardzo niebezpieczne.
Więc oni mają doświadczenie w tym, żeby sprawnie nam jako rodzicom pomóc. No więc no, ja z mojej strony miałem na tyle szczęścia, że trafiłem na fantastycznych ludzi, którzy od razu wiedzieli, w jaki sposób ze mną rozmawiać, o czym. Porozmawiali też bezpośrednio z Zoi, więc jakby To jest, to pomogli.
Pomogli.
Mhm.
Bardzo wam panowie dziękujemy. Tobie, Nikos, za podzielenie się historią, ale też za taki wzorzec postawy rodzicielskiej.
Mhm.
Myślę, że to jest bardzo ważne, że to dzisiaj wybrzmiało u nas w programie.
Mhm.
A tobie, Hubert, za bycie przyjacielem młodzieży i za kawał dobrej roboty, którą wykonujecie.
To ja bardzo dziękuję za te słowa, natomiast czy jeszcze mogę powiedzieć coś na zakończenie?
Proszę.
Pewnie.
Chciałem przytoczyć słowa mego przyjaciela, mentora, ale również jednego z fundatorów Fundacji Dobry Hashtag, w której mam zaszczyt działać i pracować. Drodzy Państwo, rozbudowujmy u naszych dzieci pasję. Empatia i pasja, a nie hejt i mowa nienawiści.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry.tvn.pl.